Krążenie wody w przyrodzie. Woda jest niezbędna do życia wszystkim organizmom na Ziemi. Bez niej nie mogłyby żyć rośliny, zwierzęta i ludzie. Od miliardów lat woda bezustannie krąży w naturze, przybierając różne postaci. Słońce ogrzewa Ziemię, dzięki czemu woda między innymi oceanów, mórz, rzek, jezior zaczyna parować i unosi się w górne części atmosfery. Tam dociera do chłodniejszego powietrza. Pod wpływem niższej temperatury para wodna zamienia się w małe krople tworzące chmury, które wiatr przesuwa w różnych kierunkach. Małe kropelki wody, wędrując po niebie w postaci chmur, zderzają się i łączą w coraz większe i cięższe krople. Wreszcie, przybierając postać deszczu, śniegu czy gradu, opadają z powrotem na ląd, powracając do oceanów, mórz, rzek i jezior. Woda wsiąka w grunty i spływa do wnętrza ziemi, dostarczając wilgoci roślinom i zasilając podziemne źródła. Cykl krążenia wody w przyrodzie rozpoczyna się na nowo. Woda znów zaczyna parować, para wodna przedostaje się do atmosfery, a tam wraz z opadami ponownie powraca do ziemi. Proces parowania i skraplania się wody pod wpływem zmieniającej się temperatury powietrza można zaobserwować, przeprowadzając prosty eksperyment. Do wykonania doświadczenia potrzebne będą przezroczysta miska z wodą, kostki lodu oraz talerz lub inne dowolne przykrycie. Napełnij miskę letnią wodą. Przykryj szczelnie miskę i połóż kostki lodu. Teraz czekaj i obserwuj.
Woda zaczyna parować. W postaci pary wodnej unosi się do górnej części miski i dociera do zimniejszego powietrza schłodzonego przez lód. Para skrapla się w postaci ciężkich kropel i spływa po ściankach miski. Cykl obiegu wody w środowisku powtarza się bezustannie. Woda to życie i ruch.